Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Mamy teraz dziecięcą drzemkę, która nie wiadomo ile potrwa, więc będziemy korzystali z każdej sekundy. I w ogóle to dużo mam Wam do powiedzenia. Ja byłam ostatnie 4 noce ze względów rodzinnych sama w domu, bo mój mąż musiał jechać szybko do Polski. I w związku z tym, no wiadomo, taki trochę był niedoczas, nie? <laughs> Jak to bywa, jak wieczorem nie można nawet oddać dziecka komuś na 5 sekund, żeby wziąć prysznic. W każdym razie już wrócił. My dzisiaj mamy na jedną noc przyjazdem gości i chciałam zrobić jakiś najprostszy, po prostu bardzo prosty obiad, żeby coś tam sobie wieczorem mogli ewentualnie zjeść, bo nie wiem, czy przyjadą głodni, czy przyjadą niegłodni, ale żeby coś było, bo przyjadą już o takiej porze, że ja już będę oddana dziecku, <laughs> karmiła i usypiała. Więc robię zapiekankę makaronową. Mam tutaj makaron, mam papryki, które zaraz pokroję, mam 6 kiełbas śląskich z zamrażalnika, które zaraz pokroję. Przesmażę papryki z kiełbasą. Jedną puszkę kukurydzy, niestety mam tylko taką malutką, no ale trudno. I ugotuję też oczywiście makaron i to wszystko wymieszam. Dodam trochę śmietanki, dodam sera, jakieś przyprawy, będzie do zapieczenia i do zjedzenia. Za chwilę zobaczycie też poszczególne etapy. No i dobra, tak jak mówiłam, pieczarki z kiełbasą podsmażyłam, dodałam kukurydzę, makaron ugotowałam, wymieszałam ze 120 ml śmietanki kremówki. Makaronu tu jest około 750 gramów. I dodałam tak pół paczki tartego gryjera, takiego gotowego tartego gryjera do środka, a resztą posypię wierzch i to wszystko zapiekę najpierw pod folią, później bez folii, bo to wszystko mi tu ostygnie, także będę to piekła przed podawaniem z zimnego etapu. Gdybym to teraz zapiekała, to już od razu bez folii jakieś 20 minut, a z zimnego będę 20 minut pod folią, 15 bez, żeby zrobić taką skórkę i gotowe. No powiem Wam, że minęło trochę dni, odkąd się ostatnio do Was odzywałam. <laughs> Mam tutaj małego potworka na brzuchu, który właśnie się obudził. <laughs> Mam nadzieję, że zaraz z powrotem zaśnie, bo taka jest u nas funkcja chustonoszenia. Powiem Wam, że no, dziecko nie za bardzo mi chce teraz spać samo w dzień. Na początku to był aniołek. <laughs> Jeśli chodzi o pójście na drzemkę, tak bez większych starań się z mojej strony, po prostu od razu było widać, że jest potrzeba drzemki, samo szło na drzemkę i fajnie. Natomiast teraz trzeba pomóc małemu stworzeniu w drzemkach i noszenie jest najłatwiejszą opcją. Wtedy wiem, że mam tak z godzinę po prostu czasu, żeby coś w domu ogarnąć, no z balastem. <laughs> Ale trudno, mniejsza z tym, bo też takie niewyspane dziecko jest marudne później dużo bardziej, więc jest to ważne, żeby jednak dzieci spały. Dobra, mniejsza z tym, robię hurtowo jedzenie. Robię, czy szykuję nam obiad na dziś, jest godzina już 15:31, więc wcale nie tak wcześnie, <laughs> jak na moje szykowanie obiadów. I szykuję nam na dzisiaj sałatkę. Mam szpinak, który umyłam chyba wczoraj. Całe to pudełko było, no ale już podzieliłam tak na jutrzejsze lunche, na dzisiejszą sałatkę jeszcze tu do tego pudełka, do tej miski trochę muszę dorzucić.
No, tutaj jest chyba ok. I z racji tego, że tu zostaje no tyle już co jedna porcja, to od razu w tym pudełku zrobię sobie lunch na jeszcze jeden dzień, bo spokojnie 2 dni te sałatki wytrzymają. I co będę tutaj dawała? Będę dawała pomidora, mam zaczętego takiego, mam 2 nowe pomidory. Będę dawała paprykę, którą mam tu. Będę dawała twaróg wędzony, który mam tutaj z Polski, bo jak mówiłam, mąż musiał jechać w sprawach rodzinnych, pilnych do Polski. Mam 4 figi, też je skroję do tej sałatki, będą dobrze się moim zdaniem komponowały. I mamy tutaj takiego kurczaka, którego Tomek wczoraj robił, bo robił masowe przygotowywanie <laughs> mięsa, więc tego kurczaka też dodam, ale myślę, że jego podgrzeję i zjemy sobie na ciepło. I do tego dla chętnych będą kanapki. Właśnie byliśmy w huście na zakupach małych, także chleb jest zakupiony. Módlcie się, <laughs> żeby mi się udało dokończyć to wszystko, zanim będzie jakaś afera, ale widzę, że idzie druga drzemka już. No, idzie druga. Mamy teraz ten regres snu taki, wiecie, początku 4. miesiąca. Znaczy, nie jest jakiś strasznie intensywny. Był taki bardziej intensywny okres. Mam nadzieję, że to już był ten regres snu. Byłoby super, <laughs> gdyby było już po wszystkim, ale właśnie dużo trudniej jest teraz dziecku mojemu zapaść w taką dłuższą drzemkę. Tylko tyle, ile jedna faza, jeden ten cykl snu, który jest dość krótki i później od razu się budzi, mimo że dalej <laughs> no, baterie nie są zregenerowane w 100%, to trudno pójść spać. Także od tego chusty są naprawdę super. Dobra, zabieram się za robotę. No i dobra, sałatki mam naszykowane na dzisiaj, na lunch. I tutaj jest taka biedniejsza wersja bez źródła białka póki co i bez fig również. I ją sobie po prostu, z racji tego, że to będę jadła pojutrze, urozmaicę tym, co akurat będzie. Albo zostanie trochę mięsa, albo dodam jakiegoś sera żółtego kawałek, albo orzechy po prostu, no cokolwiek, wiecie, żeby mieć jakąś bazę w 2 minuty do urozmaicenia i gotowe. Chowam te pudła do lodówki, to już zostawiam, no bo jeszcze tam z 2 godziny i będziemy jeść, także nie ma sensu tego chować. Znowu korzystając z drzemki ugotujemy dużo obiadów. 2 różne dania dzisiaj zrobimy. Oba będą bazowały na tym samym, czyli na półkilowej porcji indyka. Tutaj mam kilogram i to podzielę na 2 potrawy. Pierwsza potrawa to będzie ten indyk z warzywami w takim sosie z mleczkiem kokosowym i z pastą tom yum, którą mam tutaj. Tu mam pastę, tu mam mleczko kokosowe, tu mam marchewki, papryki i edamame do tego. I jeszcze mam Bambusa w słoiku, ale nie wiem, czy on mi tu pasuje. Zastanowię się. A drugi to będzie indyk z mieszanką azjatycką, którą mam tu, z sosem z masła orzechowego. Tu mam masło orzechowe, miód, sos sojowy. Ja akurat mam z tych takich małych próbek. Mam też dużą butelkę, ale to mi się wala z, wiecie, z sushi takich gotowych z marketu. Nam czasem trochę tego zostaje, więc zużyję. I do tego czosnek i imbir, który gdzieś tu był i jestem teraz... A tu. <laughs> Tu jest imbir. Także takie dwa dania robię. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Korzystam z drzemki samodzielnej. Ku mojemu zdziwieniu myślałam, że będziemy się nosić teraz w chuście. Nie wiem, ile potrwa ta samodzielna drzemka, ale ile zrobię, tyle zrobię. Mam jeszcze sporo czasu, jest 11:43, więc najwyżej później w chuście dokończę cały ten proces. Jeszcze Wam pokażę nowy sprzęt kuchenny, jaki sobie kupiłam w międzyczasie, ale najpierw zajmę się krojeniem i przygotowywaniem tych składników. No więc kupiłam sobie ryżowar, bardzo prosty, najtańszy w zasadzie jaki znalazłam. On kosztował jakieś 25 euro na Amazonie. I ma też nakładkę taką do gotowania na parze nad ryżem, także fajnie. No dzisiaj nie będę tego używała. Wszystkie te części już oczywiście mu umyłam. No i wygląda na to, że się tylko wsypuje, wlewa wodę i włącza. <laughs> Także zobaczymy. A kupiłam to dlatego, że ja uwielbiam jeść ryż, a dość często mi kipi. Nie mam przy dziecku też czasu, żeby stać nad tym i pilnować, także mam nadzieję, że się to dobrze sprawdzi. No i słuchajcie, co prawda te dania jeszcze nie są gotowe, jeżeli chodzi o końcową obróbkę termiczną, ale to już jest coś, co się w międzyczasie <laughs> da zrobić. I mamy tutaj tego kurczaka z mieszanką azjatycką w sosie z masła orzechowego. Przepis na tego kurczaka jest u mnie na kanale, więc ja Wam go w opisie podlinkuję i gdzieś tutaj pewnie też jako kartę. Tu mamy, znaczy to indyk, przepraszam. Tu mamy indyka z marchewką, papryką, edamame. Dodałam też tego bambusa, miałam jeden słoik, dałam 2/3 tu, 1/3 tu, bo w mieszance chińskiej też trochę jest. Mam mleko kokosowe i pasta tom yum. Wszystko jeszcze ma sól, w sensie tu jest trochę soli dodane, tu jest sól dodana, masło orzechowe, sos sojowy, miód, czosnek, imbir. To wszystko? Nie, jeszcze tabasco. O. Także jeszcze tutaj z 10 minut obróbki termicznej to wszystko będzie gotowe na nasze następne dni, na obiady i lunche. Jak widzicie, <laughs> przy dziecku jeszcze bardziej masowo gotuję, czyli zwykle staram się robić dwa różne dania naraz. Jak już stoję przy garach i mieć na parę dni, no niestety przez jakiś najbliższy rok czy dwa tak będziemy funkcjonować. Ryż mi się zrobił, nie wiem jeszcze jak smakuje, ale wygląda normalnie. Dam Wam prawdopodobnie w następnym vlogu znać, co myślę o tym ryżowarze. A na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!